Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie taki odcinek polemiczny dotyczący Virena Bhandari, czyli kuzyna Hindusa. Najpierw powiem króciutko, kim jest ten człowiek, tak? Kim jest ta osoba. Jest to Hindus z Penjabu, który no, mieszka od ponad siedemnastu lat w Polsce. Można sobie z nim różne ciekawe wywiady zobaczyć, prawda, na YouTubie jest tego naprawdę sporo. I powiem tak, z jednej strony ma naprawdę takie bardzo fajne filmy na YouTubie. Jego działalność w ogóle na tym kanale jest, uważam, w dużej mierze pozytywna. Przede wszystkim no, chociażby w propagowaniu kuchni hinduskiej. Ja od niego na przykład dowiedziałem się chociażby tego faktu, że curry nie jest przyprawą hinduską, tylko tak naprawdę jest, można powiedzieć, konglomeratem francusko-angielskim, ponieważ jedni i drudzy niespecjalnie lubią ostre przyprawy, w przeciwieństwie do Hindusów. I on w ogóle zwalcza używanie tejże tak zwanej przyprawy curry. Więc uważam, że to jest bardzo dobra rzecz, że propaguje kuchnię hinduską, taką jaką rzeczywiście jest. Opowiada w ogóle o tej całej, całej, całym bogactwie smaków chociażby, pokazuje, jak należy to zrobić. Bardzo fajny na przykład jest ser paner, panir, przepraszam, to można sobie wpisać, pisze się paner przez dwa R i można sobie zobaczyć, prawda, jak on tutaj to przygotowuje. Jest też na przykład potrawa ziemnia, znaczy potrawa de, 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 dotycząca głównie, przede wszystkim ich bazą są ziemniaki z przyprawami. Też można tam sobie wpisać i yy, prawda, yy, oczywiście yy, ta potrawa pojawi się. Yy, Jej sposób przyrządzenia. Yy, Również bardzo fajne jest yy, przygotowanie na przykład pasty imbirowo-czosnkowej, która nawet dwa tygodnie może spokojnie służyć i jest przydatna do wielu, wielu indyjskich potraw. W ogóle całe bogactwo potraw, prawda, wegetariańskich. On sam zresztą jest wegetarianinem, nie je mięsa, choć przygotowuje, prawda, również i potrawy mięsne, ale powiedzmy, no, Może czasami to mięso spróbuje ewentualnie, tak? Natomiast nie jego na co dzień i podał teraz z tego, co mówił, to nawet gościom daje po prostu to mięso do spróbowania, sam tego mięsa już chyba z tego, co pamiętam, nie je w ogóle. Człowiek bardzo pozytywny, w sensie takim, że bardzo uśmiechnięty, otwarty, naprawdę taka, można powiedzieć, dusza człowiek, warty jak gdyby tutaj ciekawy, bardzo, bardzo, bardzo ciekawy człowiek też, z bardzo ciekawą historią, bardzo wrażliwy, prawda, wartościowa osoba, bardzo wartościowa osoba. Więc tym bardziej przykro jest mi tutaj polemizować z nim. A polemika dotyczy tego, co pisze ten pan, ten człowiek, prawda, co pisze na... Pisze, właściwie powinienem powiedzieć, co napisał na Facebooku, gdyż pisze, no to jest oczywiście od miejscowości pisz. Pisze, no to pisze się w danym momencie, tak, a chodzi o to, co napisał na Facebooku, także przepraszam tutaj za pomyłkę. Nie będę już robił odrębnego filmiku, yy, prawda, będę kontynuował. Otóż napisał na Facebooku wiele, prawda, jego postów dotyczyło tutaj partii Wiosna Roberta Biedronia, prawda, którą popiera. Tutaj nie mówię, czy jest to dobre, czy złe, nie jest to jakby moją rolą w tym momencie, tak. Natomiast moją rolą jest to, że nie podoba mi się fakt, że jak gdyby nie rozumiem tego tak do końca, moim zdaniem, czym jest profanacja, jeżeli chodzi o chociażby ostatnie wydarzenia z, prawda, z namalowaniem przez jedną z kobiet, yy, prawda, no, aureoli w postaci yy, tęczy. Akurat ta, ta konkretnie tęcza miała symbolizować oczywiście yy, ruch L G B T. No i on oczywiście tą panią tutaj, jak rozumiem, w tych jego postach, czy też w udostępnieniach popiera. To jest pierwsza sprawa. I pozwolę sobie tutaj powiedzieć jedną rzecz, mianowicie mianowicie Matka Boża to nie jest li tylko, przynajmniej moim zdaniem prywatnym, yy, symbol religijny, tak? Tylko to jest symbol narodowy. To jest coś znacznie więcej. To, że ktoś na przykład Sprofanował wizerunek Najświętszej Panienki, to nie jest tylko i wyłącznie dla mnie osobiście, gdybym był ateistą na przykład, to był głęboko oburzony tym faktem, że tak się stało. Dlaczego? Dlatego, że yy, Maryja z naszą polską historią wiąże się nierozerwalnie i ściśle. Zacznijmy przede wszystkim od tego, że już w czasach Grunwaldu przecież naszym pierwszym hymnem była Bogu Rodzica. Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, tak? To po pierwsze. Po drugie, sama Matka Boża powiedziała do yy, Juliusza Mancin, Mancinellego, yy, włoskiego jezuity w Neapolu, w, koś w kościele, yy, chyba z tego co pamiętam, Il Gesù, czy Nuovo Il Gesù, yy, powiedziała, yy, że chce być nazywana królową Polski, ponieważ osobliwą miłością pałają do mnie, prawda, jej synowie. Tak mniej więcej powiedziała do niego. I yy, Jan Kazimierz, król Jan Kazimierz właśnie yy, uznał ten fakt. Po prostu yy, w ślubach lwowskich yy, Maria została królową Polski. I jest nią do dnia dzisiejszego. I mam nadzieję, będzie na wieki. Mamy kolejna sprawa, to oczywiście Częstochowa, prawda? Mnóstwo sanktuariów, mnóstwo różnych innych rzeczy związanych z Matką Bożą. Polska jest krajem maryjnym. I to nie tylko maryjnym ze względu na fakt, prawda, religijności, ale również i maryjnym ze względu na fakt, prawda, patriotyzmu. Formacje narodowe na przykład, czy też formacje, wszystkie formacje na przykład żołnierzy wyklętych walczyły albo z ryngrafem Matki Bożej Częstochowskiej, to jest Polski Centralnej, a te z Kresów z Matką Bożą, prawda, spod Ostrej Bramy. To jest głęboko wpisane w duszę i charakter naszego narodu. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to powinien przynajmniej to uszanować. Niestety uważam, że Viren tego nie uszanował. Powiem taką rzecz. Ja mam poglądy katolicko-narodowe. Natomiast bardzo kiedyś mi się nie spodobał fakt, że paru bandytów, bo tak trzeba to nazwać, zniszczyło mizar, prawda, tatarski w Kruszynianach bądź też w Bohonikach, nie pamiętam w którym, w której z tych miejscowości, tak?
No w ten sposób się nie robi. Wiara jest czymś bardzo głębokim i czymś, czego drwić nie należy i się nie powinno. To, tego wymaga pewna e, kultura, pewien, pewno e, obycie. Tak być nie powinno. I nie mówię tutaj, że Viren jest niekulturalny. Nie to mam na myśli. Ale to, że jeżeli się chce, żeby na przykład yy, powiedzmy yy, inni byli wobec ciebie, przepraszam, że mówię na ty, ale jeżeli mogę, to, yy, to powiem, Viren, ty również możesz do mnie spokojnie mówić na ty. Yy, także yy, tutaj wobec ciebie, Viren, jeżeli ktoś na przykład obraża twojego syna, uważam, że niesłusznie i wyzywa od ciapatych i innych, yy, no to słusznie się oburzasz, jak najbardziej. Ale ja też mogę czuć się słusznie oburzony tym, że no, popierasz ludzi, którzy obrażają Matkę Bożą. To są, tak jak mówię, głębokie uczucia religijne, których obrażać nie należy. Można polemizować, rozmawiać i tak dalej, ale z szacunkiem. I tego wymagam od każdego. To jest ta pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest kwestia właśnie tego, zresztą Ty, Viren, również zamieszczasz takie rzeczy na Facebooku, tego, że Kościół ma przepraszać, prawda, za pedofilię i tak dalej. Oczywiście trzeba tutaj to spojrzeć na to w szerszym kontekście. To po pierwsze, weźmy fakt, że nie było w, tak naprawdę lustracji takiej, jakie powinna być i większość księży, którzy dokonywali tych zbrodni pedofilii, według chociażby księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego, można zobaczyć z nim wywiady chociażby, to byli po prostu ludzie, którzy no, współpracowali ze Służbą Bezpieczeństwa. Ci, którzy dopuszczali się tych zbrodni. Także to też jest istotne i ważne. Gdyby na przykład odkryto przed społeczeństwem taką operację jak Hiacynt chociażby, gdzie, yy, która dotyczyła właśnie środowisk homoseksualnych chociażby, yy, gdzie szerzej by mówiono o yy, akcjach typu yy, generalnie szeroko znanych, znaczy akcjach, właściwie to był yy, nie tyle akcja, to źle powiedziałem, to bardziej taki jakby kryptonim, czy yy, o, powiem tak, sposób łapania. To jest dobre powiedzenie, na worek, korek i rozporek, tak? No worek wiadomo pieniądze, prawda, korek alkohol, a rozporek no to różnego rodzaju skandale seksualne, tak? Yy, I to też trzeba by było zauważyć. Nie było w Polsce lustracji, teraz na tym cierpią również dzieci. Na tym, że tego nie było. Że zwyrodnialcy w sutannach, bo tak trzeba ich nazwać, po prostu mogli sobie spokojnie to czynić. Ale trzeba na to spojrzeć w Virenie w szerszym kontekście. Nie w kontekście dzisiejszym, że to Kościół, prawda, że Kościół to pedofile, bo niedługo, znaczy niedługo, już na księży, prawda, mówi się, wyzywa się ich od pedofilów, tak? To jest skandaliczne i tak naprawdę yy, fałszywe. Wielu księży, których ja znam, właściwie wszyscy, czy zdecydowana większość z nich, to ludzie porządni, uczciwi. Yy, na przykład ksiądz Wala, yy, taki ksiądz, który wybudował na terenie yy, Kałkowa Godowa, to jest województwo świętokrzyskie, olbrzymią, olbrzymie takie, no, czy taki olbrzymi kompleks, prawda, którego część jest patriotyczna, prawda, różnego rodzaju, chociażby wszystkie orły państwowe od początku istnienia państwa, prawda, polskiego do, no, do ostatniego orła, tak, czyli do lat dziewięćdziesiątych, czy też na przykład pamiątki po księdzu Jerzym Popiełuszce, no i wiele, wiele innych rzeczy. Jest tam też mini zoo, ale również i oczywiście, co jest chyba najważniejsze, kompleks dla niepełnosprawnych, także hospicjum, cała ogromna praca tego księdza, tak? I jest wielu takich księży. Tego się nie widzi. Pokazuje się tylko księży, którzy, prawda, kłamią, kradną, oszukują i tak dalej. Yy, tak na marginesie jeszcze powiem, że bezczelnym moim zdaniem jest też mówienie o tym, że Kościół dorobił się majątki i tak dalej. Kościół kiedyś miał majątki i bardzo słusznie, bo dzięki tym majątkom na przykład pomagał biednym. Dzięki tym majątkom państwo jak gdyby nie musiało tworzyć zusów, prawda, innych tego typu rzeczy. Od tego był Kościół Święty. Ale Kościół został tego pozbawiony. Także to jest bezczelne w ogóle mówienie w ten sposób. Ale to tak jak już mówię na y, marginesie. Generalnie więc Viren chodzi o co? Chodzi o to, że bardzo podoba mi się twoja działalność związana z kuchnią. Jest naprawdę taka cool. Bardzo dobra.
Działalność, prawda, bym powiedział, taka handlowa też, bo prowadzisz firmę skarpetkowo, czy też firmę, prawda, koszulowo, koszulowo, tak, te dwie firmy. Również z tego co wiem, to sprowadzasz masalę prosto z Indii, która z tego co mówiłeś różni się od, prawda, mam na myśli garam masala oczywiście, która różni się od tej sprzedawanej w Polsce, znaczy jest znacznie lepsza. Jesteś człowiekiem oczytanym i tak dalej, więc proszę Cię o jedno. Bardzo Cię o to proszę, Viren. Żebyś szanował też naszą kulturę, naszą tradycję, bo to, że na przykład ktoś, powiedzmy, i powtarzam to po raz kolejny, to, że ktoś obrażał Twojego syna, to jest karygodne. I ja rozumiem Twoje wzburzenie pod tym względem, aczkolwiek uważam, że większość Polaków to nie jacyś tam rasiści i tak dalej. Nie ma, nie ma tego w naszej tradycji. Rasizm jest czymś obrzydliwym moim zdaniem i, i nigdy w naszej tradycji rasizmu nie było. Weźmy przykład choćby taki, że w powstaniu wielkopolskim walczył na przykład Afrykańczyk z Kamerunu Sam Sandi na przykład, tak? Czy też walczyli, walczyli na przykład Chińczycy w tym powstaniu, jak na przykład Chen Defu. Zatem ludzie o no, innym kolorze skóry niż biały. A to, że tak jest teraz, że powiedzmy są różnego rodzaju rasistowskie różne rzeczy i tak dalej, że to się zdarza w Polsce, to głównie, dla, głównie z głupoty niedoinformowania moim zdaniem. Gdyż Hindusi nie mają nic wspólnego z Arabami, prawda, i muzułmanami jako takimi. To jest zupełnie inna nacja. Ja Hindusów bardzo lubię i szanuję, tak? Ale też chcę, Viren, żebyś ty szanował nas. Bo Polska, myślę, jest na ciebie otwarta tak naprawdę, nie? Polska jest matką, ona jest twoją matką. A matkę się szanuje, matki się nie obraża. Szczęść Boże, z Panem Bogiem. Tym bardziej, że w waszej indyjskiej tradycji matka jest szczególnie ważna. Z Panem Bogiem. Szczęść Boże, Viren. Jakby ktoś się pytał, jaką herbatę piłem, to to jest Ceylon Cinemavana. Przepraszam, Ceylon Muttagawala. Bardzo dobra herbata, zresztą ją opisywałem. I no, próbuję robić troszeczkę na mniejszą skalę z herbatami. To samo co Viren, czyli po prostu promować dobre herbaty. Trzymaj się, Viren. Z Bogiem. Wszystkiego dobrego. Pozdrów syna. I żonę.